Siema ziomeczki, dziś kolejny dzień solóweczek. Dzisiaj jestem, widzicie, Knightem i poszedłem na Memory of Corvinal Asirflum. No. Ale musiałem ostro przyspieszyć, bo Knightcik mój, zobaczcie, można zasnąć. Aby nadążyć się leczyć Knightem, bo tak to patrzcie, jak on długo wali i wy mówicie nieraz, że Knightcik lepszy. Patrzcie, o, jaki ma skill, jak ostro ciska hiciorki, kurde. Ja kawę wypiłem i mówię, kurde, spać mi się chce, takie hiciory wali. Zobaczcie, jak jest przyspieszone ostro. Wiecie, jak ja przyspieszyłem? Fast attack jest teraz włączony. Tego no Knightem to nie wiem, może na paku lepiej się gra, bo tak bez paka to jest tragedia w ogóle, wam mówię. Zobaczcie sami, no. Śmieszne to jest, taki on hity wali. Ciska godzinami i nie może pocisnąć. Nie ma to jak mój paladyn Aurit, kurde, ten to... Ale zobaczymy zaraz, o. Może level nawet zdąży wbić. Ostre solóweczki, zobaczcie, na takich mocnych monsterkach exp jeszcze, o. I jeszcze jakoś sobie radzę, to jest najważniejsze. Mógłbym sobie nie poradzić, a ja o. Na lajciku daję radę, kurde. A że długo idzie, no co zrobisz? Takie tempo on ma właśnie. Taki skinsik duży, a kurde wali i wali. No, dziś jak to oglądacie, to już sobie podróżuję po Krakowie i zeruję taterkę gdzieś tam skitrany. Pod krakowskim smokiem. Albo w jaskini smoczej. Zeruję taterkę sobie. I tak to jest. O. I napiszcie, czy podobają wam się odcinki moim knajcikiem super. Czy są trochę zbyt, zbyt dynamiczne, jak to widać. O. Napiszcie. Może na Knighta macie pomysł, gdzie mogę pochodzić, poekspić na faku, bo na razie to facka mam. O. Knight to ma dobre tempo, sami widzicie, no. No dobra, to ogólnie wiecie. Dziś odcineczek króciutki. Dlatego trzymajcie się, życzę wam zdrówka, dobrego obiadu i oczywiście pysznej tatereczki z wieczora. Cześć!